Pustynny piasek wdzierał się do oczu, gdy Oberstleutnant Hans von Luck patrzył przez lornetkę na pole bitwy. 15 listopada 1942 roku pod El Alamein niemiecki 23 Dywizjon pancerny poniósł druzgocące straty. Jednak wśród dymu i zniszczenia von Luck dostrzegł coś, co przykuło jego uwagę. Mamy jeden nienaruszony, amerykański, nowy model, zameldował jego oficer rozpoznawczy, wskazując na opuszczony czołg M4 Sherman, którego załoga pośpiesznie ewakuowała się, gdy został unieruchomiony przez minę przeciwpancerną. Erwin będzie chciał to zobaczyć, odpowiedział von Luck, odnosząc się do feldmarszałka Rommla, słynnego pustynnego lisa. Rommel obsesyjnie kolekcjonował i analizował sprzęt wroga, szukając słabości, które mógłby wykorzystać. W ciągu godziny inżynierowie Afrika Korps zabezpieczyli pojazd. Jego gąsienica była uszkodzona, ale poza tym czołg był w doskonałym stanie. Prawdziwy skarb wywiadowczy. To był jeden z pierwszych M4 Shermanów, które dotarły na front afrykański i pierwszy, który wpadł w ręce Niemców w niemal nienaruszonym stanie. Panzerwaffe musi to natychmiast zobaczyć, zadecydował generał Wilhelm von Thoma, główny ekspert do broni pancernej Wehrmachtu w Afryce, gdy tylko dotarła do niego informacja. Transportujcie go do Trypolisu, stamtąd do Rzymu, a następnie do Kummersdorfu. Młody technik, unteroficer Karl Mayer, został przydzielony do nadzorowania transportu. Nigdy nie zapomnę momentu, gdy po raz pierwszy zajrzałem do wnętrza tego Shermana. Wspominał później w swoim pamiętniku. Było w nim coś innego, coś, czego nie mogłem od razu zidentyfikować. To nie była technologia. Nasze Panzer IV były bardziej zaawansowane. To było coś innego, coś, co zrozumiałem dopiero później. Gdy czołg został załadowany na transportowiec w Trypolisie, niemieckie dowództwo wysłało pilną depeszę do Berlina. Zdobyliśmy nienaruszony M4. Transportujemy do analizy. Wstępna ocena sugeruje, że amerykański czołg posiada nieoczekiwane cechy. W Berlinie generaloberst Heinz Guderian, inspektor wojsk pancernych, natychmiast wyznaczyła zespół ekspertów do analizy zdobyczy. Ameryka właśnie weszła do gry pancernej, powiedział do swojego sztabu. Musimy wiedzieć, czego się spodziewać. Nikt wówczas nie przewidywał, że ta pojedyncza maszyna zmieni niemieckie postrzeganie wojny pancernej i odsłoni tajemnicę amerykańskiego sukcesu. Tajemnicę, która nie była widoczna na pierwszy rzut oka. To nie jest arcydzieło inżynierii, stwierdził dr Ferdinand Porsche, stojąc przed zdemontowanym M4 Shermanem w tajnym kompleksie badawczym w Kummersdorfie, 25 km na południe od Berlina. Był marzec 1944 roku, a niemiecki zespół inżynierów rozpoczął systematyczną analizę amerykańskiego czołgu. Sherman narodził się w przemysłowym sercu Ameryki. W fabryce Lima Locomotive Works w Ohio inżynier William Knudsen nadzorował projekt, który miał zrewolucjonizować amerykańską produkcję czołgów.
Nie budujemy dzieł sztuki, powiedział podobno do swojego zespołu. Budujemy maszyny wojenne, które muszą być produkowane tysiącami. Ta filozofia była widoczna w każdym aspekcie projektu Shermana. Zamiast skomplikowanych, precyzyjnie wykonanych komponentów, które dominowały w niemieckich pancerach, Sherman wykorzystywał proste, znormalizowane części, które można było szybko produkować i łatwo wymieniać. Ten czołg został zaprojektowany do produkcji masowej, zauważył inżynier Albert Speer Jr., syn ministra uzbrojenia III Rzeszy. Ameryka zastosowała te same zasady, które Henry Ford wykorzystał do produkcji samochodów. Zespół badawczy był szczególnie zainteresowany silnikiem Shermana, 400-konnym Continental R975. Był to gwiazdowy silnik lotniczy zaadaptowany do użytku w czołgach. Niemcy używali specjalnie zaprojektowanych silników Maybacha, które były bardziej wyrafinowane, ale także trudniejsze w produkcji i utrzymaniu. Oni po prostu wzięli silnik samolotowy i włożyli go do czołgu, powiedział z niedowierzaniem główny mechanik Wehrmachtu Ernst Kniepkamp. To prymitywne, ale genialne w swojej prostocie. Równie zaskakujący był system transmisji, znacznie prostszy niż niemieckie odpowiedniki, ale niezwykle niezawodny. Inżynier Hans Ledwinka, ekspert od układów napędowych, zanotował: ten system może być obsługiwany przez przeciętnego farmera z Nebraski po jednodniowym szkoleniu. Kadłub Shermana był spawany, a nie nitowany jak we wcześniejszych modelach, co przyspieszyło produkcję. Wieża była odlewana jako pojedynczy element, co kontrastowało z niemieckimi wieżami składanymi z wielu precyzyjnie dopasowanych części. Dr Porsche, stojący przy rozmontowanym Shermanie, podsumował: to nie jest najlepszy czołg. To jest czołg, który można wyprodukować w ilościach, które nas przytłoczą. Miał rację. Podczas gdy Niemcy wyprodukowali około 1 347 czołgów Panther w 1943 roku, Amerykanie wyprodukowali ponad 21 tysięcy Shermanów. Ta dysproporcja miała zmienić oblicze wojny, a jej korzenie leżały głęboko w amerykańskim przemyśle i filozofii produkcji masowej. Rozkręciliśmy go do ostatniej śrubki. Teraz musimy zrozumieć, jak oni myślą, powiedział generał Heinz Guderian do zespołu inżynierów w Kummersdorfie, stojąc nad częściami rozłożonego Shermana. Był kwiecień 1943 roku, a niemiecka analiza amerykańskiego czołgu wchodziła w decydującą fazę. Co czyniło Shermana tak wyjątkowym? Odpowiedź nie leżała w jego specyfikacjach technicznych, które były przeciętne w porównaniu z niemieckimi konstrukcjami. Tajemnica kryła się w filozofii, która kształtowała każdy aspekt jego projektu. Inżynier Walter Roland, specjalista od produkcji czołgów, zwrócił uwagę na standaryzację części. Każda śruba, każda nakrętka, każdy sworzeń ma standardowy rozmiar. W naszym pancerze czwartym mamy ponad 40 różnych rozmiarów śrub, w tym Shermanie zaledwie 12.
Ta standaryzacja miała głębokie implikacje dla produkcji i logistyki. Amerykanie mogli produkować części w różnych fabrykach, nawet tych, które wcześniej produkowały lodówki czy samochody, a wszystkie pasowały idealnie do siebie. Dr Fritz Todt, inspektor niemieckich dróg i fortyfikacji, który również był ekspertem w dziedzinie produkcji przemysłowej, zanotował: Amerykanie zbudowali czołg, który może być naprawiany przez mechaników z małych miasteczek. Nasz Panther wymaga wysoko wykwalifikowanych specjalistów. Zespół badawczy był zdumiony prostotą systemu zawieszenia Shermana. Zamiast skomplikowanego zawieszenia skrętnego stosowanego w niemieckich czołgach, Sherman używał prostszego systemu sprężyn pionowych. To jest o 60% szybsze w produkcji i o 70% łatwiejsze w naprawie w warunkach polowych, ocenił inżynier zawieszenia Karl Rabe. Ale największe zaskoczenie czekało na zespół, gdy dotarli do wnętrza kadłuba. Układ przestrzenny był zaprojektowany z myślą o załodze, a nie maszynie. W naszych czołgach to załoga dostosowuje się do maszyny, zauważył główny ergonomista dr Hans Mayer. Tutaj maszyna została zbudowana wokół ludzi. Pozycje członków załogi były logiczne i ergonomiczne. Kierowca miał dobrą widoczność i łatwy dostęp do kontrolek. Ładowniczy miał przestrzeń do manewrowania amunicją. Dowódca miał kopułę obserwacyjną z doskonałą widocznością 360 stopni. Funkcja, której brakowało w większości niemieckich czołgów aż do późnych modeli Panther. Ten czołg został zbudowany, aby jego załoga mogła walczyć efektywnie, nie aby imponować inżynierom, podsumował profesor Heinrich Heisler, główny analityk projektu. Te odkrycia były niepokojące dla niemieckiego dowództwa. Sugerowały podejście do wojny, które fundamentalnie różniło się od niemieckiego. Pragmatyczne, zorientowane na masową produkcję i, co najważniejsze, skuteczne. Istota amerykańskiego sukcesu nie leżała w technologicznej wyższości, ale w przemysłowej praktyczności. A więc to jest ich sekret, wyszeptał Oberst Tomale, gdy zespół inżynierów Kummersdorfu przeprowadzał testy wytrzymałościowe na zdobytym silniku Shermana. Był maj 1943 roku, a niemiecka analiza amerykańskiego czołgu wchodziła w najbardziej zaskakujący etap. Podczas gdy niemieckie czołgi były projektowane z myślą o doskonałości technicznej, Sherman był budowany z myślą o niezawodności i łatwości obsługi. Nigdzie nie było to bardziej widoczne niż w jego układzie napędowym. Inżynier napędów Dipl Ingek Otto Schwad przeprowadził test wytrzymałościowy silnika RAW5. Silnik pracował bez przerwy przez 72 godziny w warunkach pustynnych, symulowanych w komorze testowej. W tym samym teście silnik Maybacha z naszego Panzer IV wymagałby co najmniej dwóch przeglądów, przyznał Schweid. Ten amerykański silnik po prostu pracuje dalej. Jeszcze bardziej imponujący był test z zanieczyszczonym paliwem. Gdy do zbiornika dodano piasek i wodę, niemiecki silnik zatrzymałby się w ciągu godziny. Sherman pracował przez kolejne 10 godzin z obniżoną wydajnością, zanim ostatecznie się zatrzymał. Ich filtry paliwowe są prymitywne, ale niezwykle skuteczne w warunkach polowych, zanotował Schweid. System chłodzenia również zaprojektowano z myślą o ekstremalnych warunkach.
Ten układ chłodzenia może działać w temperaturze od minus 30 do plus 50 stopni Celsjusza, stwierdził specjalista od systemów termicznych Fritz Goslau. Nasze systemy są bardziej wydajne w optymalnych warunkach, ale amerykański system jest bardziej odporny na ekstremalne temperatury. Zespół badawczy zwrócił również uwagę na system smarowania. W niemieckich czołgach mechanicy musieli smarować do 150 punktów codziennie. W Shermanie było ich mniej niż 50, a wiele z nich wymagało uwagi tylko co tydzień. To znacząco zmniejsza obciążenie załogi i zwiększa gotowość bojową, zauważył główny mechanik polowy Hauptmann Weber. Na szczególną uwagę zasługiwał system elektryczny, który był całkowicie wodoodporny, cecha, której brakowało w niemieckich czołgach aż do późnych wersji Tygrysa. Ten czołg może przejechać przez rzekę i wszystkie systemy elektryczne będą nadal działać, stwierdził z niedowierzaniem specjalista elektryczny Karl Klink. Feldmarszałek Albert Kesselring, który wizytował kompleks badawczy, podobno powiedział: ten czołg nie jest przeznaczony do parad i pokazów technologicznych. Jest zaprojektowany do jednej rzeczy, żeby pracować bez awarii w najbrudniejszych, najgorszych warunkach wojennych. Dla niemieckiego dowództwa, przyzwyczajonego do technologicznej wyższości, te odkrycia były otrzeźwiające. Sherman reprezentował filozofię, która przedkładała praktyczną niezawodność nad teoretyczną doskonałość, podejście, które okazało się niezwykle skuteczne na polu bitwy. Panter płonie, powtarzam, Panter płonie, krzyczał do radia porucznik Wilhelm Knispel, dowódca plutonu czołgów z 503 Batalionu Ciężkich Czołgów. Była to scena, która miała się powtarzać podczas krwawych walk na Ukrainie w lipcu 1943 roku. Sherman o oznaczeniu Z-14 należący do II Dywizji Pancernej Armii USA, dowodzony przez porucznika Michaela Wittmana, właśnie zniszczył swój trzeci niemiecki czołg tego dnia. Wittmann nie używał wyrafinowanej taktyki, ani nie posiadał technologicznie przewyższającego sprzętu. Wykorzystywał to, co Sherman robił najlepiej. Niezawodnie funkcjonował w chaosie bitwy. Nie mogłem uwierzyć, że ci Amerykanie ciągle nacierają, wspominał później Knispel w raporcie dla OKW, naczelnego dowództwa Wehrmachtu. Ich Shermany nie były tak dobrze opancerzone ani uzbrojone jak nasze Pantery, ale były wszędzie. Kiedy jeden zostawał trafiony, dwa kolejne zajmowały jego miejsce. Niemieckie dowództwo wysłało specjalny zespół obserwacyjny, by zrozumieć, jak amerykańskie czołgi działają w warunkach bojowych. Major Franz Beeke, doświadczony dowódca pancerny, kierował tą misją. Shermany były w akcji przez 72 godziny bez przerwy, raportował Beeke. W tym samym czasie nasze Pantery wymagały średnio 4 godzin konserwacji na każde 24 godziny operacji. To dawało Amerykanom ogromną przewagę w utrzymaniu tempa natarcia. Szczególnie imponująca była zdolność Amerykanów do szybkiej naprawy uszkodzonych czołgów. Gdy Sherman Z-14 został trafiony w boczny pancerz przez niemiecki pocisk przeciwpancerny, jego załoga ewakuowała się, a mobilny zespół remontowy pojawił się w ciągu 30 minut. W ciągu 3 godzin wymienili cały panel boczny i czołg wrócił do walki, zapisał ze zdumieniem Beeke. Gdyby to był nasz Panter, byłby stracony lub wymagałby transportu do warsztatów tyłowych na kilka dni napraw.
Generał Heinz Guderian po przeczytaniu raportu Becke napisał notatkę do Alberta Speera, ministra uzbrojenia. Amerykanie nie walczą pojedynczymi czołgami, walczą systemem logistycznym. Ich siła nie leży w jakości ich maszyn, ale w zdolności do utrzymania ich w ciągłym działaniu. Feldmarszałek Erich von Manstein, dowódca grupy Armii Południe, dodał własną obserwację. Nawet przeciętny czołg, który jest sprawny i na polu bitwy, jest więcej wart niż doskonały czołg, który utknął w warsztacie. Ta lekcja z pól bitewnych Ukrainy potwierdziła to, co niemieccy inżynierowie odkryli w Kummersdorfie. Prawdziwy sekret Shermana leżał w jego niezawodności i łatwości utrzymania. Cechach, które nie były oczywiste na pierwszy rzut oka, ale które miały decydujące znaczenie w realiach wojny. Musimy nauczyć się ich metod, rozkazał Albert Speer, minister uzbrojenia III Rzeszy. Gdy w sierpniu 1940 roku utworzono specjalny program badawczy o kryptonimie Blitzreparatur, błyskawiczna naprawa. Program ten był bezpośrednią odpowiedzią na odkrycia dotyczące amerykańskiego systemu napraw i konserwacji czołgów Sherman. Na czele programu stanął dr Ferdinand Porsche, wspomagany przez inżyniera Karla Rahna, specjalistę od procesów produkcyjnych z zakładów Kruppa. Zespół otrzymał jasne zadanie: zrozumieć i zaadaptować amerykańskie metody utrzymania czołgów w polu. Spójrzcie na tę instrukcję, powiedział Rahn podczas pierwszego spotkania zespołu, pokazując przechwycony amerykański podręcznik obsługi Shermana. Każda procedura jest opisana prostym językiem, z jasnymi ilustracjami. Nasz mechanik z podstawowym wykształceniem może to zrozumieć w ciągu kilku minut. Niemiecki odpowiednik, podręcznik dla Pantera, był encyklopedycznym tomem pełnym technicznych terminów i skomplikowanych schematów. Potrzeba co najmniej dwuletniego szkolenia technicznego, by w pełni zrozumieć nasze procedury, przyznał główny mechanik Wehrmachtu, Oberstleutnant Wagner. Zespół Blitzreparatur szybko zidentyfikował kluczowe elementy amerykańskiego systemu. Modułowa konstrukcja. Uszkodzone komponenty mogły być szybko wymieniane, a nie naprawiane w polu standaryzacja części. Ten sam element pasował do wielu pojazdów, specjalistyczne pojazdy naprawcze. Mobilne warsztaty mogły docierać do uszkodzonych czołgów na polu bitwy, uproszczone procedury. Naprawy mogły być wykonywane przez personel z minimalnym szkoleniem. Szczególne wrażenie na Niemcach zrobiły amerykańskie mobilne jednostki naprawcze. Ich czołg naprawczy M32 może wyciągnąć uszkodzonego Shermana pod ogniem i przeprowadzić większość napraw bezpośrednio za linią frontu, raportował major Kurt Meyer, oficer do odzyskiwania sprzętu. My zazwyczaj tracimy uszkodzone czołgi, ponieważ nie możemy ich ewakuować wystarczająco szybko. Generał Guderian po zapoznaniu się z raportami zespołu zainicjował serię reform w niemieckich wojskach pancernych. Wprowadzono nowe pojazdy odzyskiwania, takie jak Bergepanther, uproszczono niektóre procedury konserwacji i zwiększono produkcję części zamiennych. Jednak było już za późno na fundamentalną zmianę niemieckiej filozofii projektowania. Jak zauważył dr Porsche, Nie możemy po prostu zmodyfikować istniejących projektów. Amerykańskie podejście jest zakorzenione w całym procesie, od deski kreślarskiej po pole bitwy. Albert Speer podsumował problem w swoim dzienniku. Odkryliśmy, że wojna pancerna nie jest wygrywana przez czołgi z najgrubszym pancerzem czy największym działem. Jest wygrywana przez system, który utrzymuje największą liczbę czołgów w ciągłym działaniu. Tę lekcję Amerykanie zrozumieli lepiej niż my. Paradoksalnie, chociaż III Rzesza była znana z efektywności, to Amerykanie okazali się mistrzami pragmatycznej efektywności w prowadzeniu wojny pancernej. Sekret nie leży w samym czołgu, leży wokół niego, stwierdził generał Erich Brandenberger podczas tajnej konferencji w Berlinie w październiku 1943 roku. Konferencja została zwołana, aby omówić wnioski z badań nad zdobycznym Shermanem i opracować odpowiedź na amerykańską przewagę liczbową. Brandenberger właśnie wrócił z inspekcji frontu włoskiego, gdzie widział amerykański system odzyskiwania i naprawy czołgów w działaniu. Ich rzeczywista siła nie leży w czołgach, ale w pojazdach, których nie widzimy podczas walki, wyjaśnił, pokazując zdjęcia amerykańskich pojazdów pomocniczych. Niemiecki wywiad zidentyfikował kluczowe elementy amerykańskiego systemu wsparcia. M32 Tank Recovery Vehicle, specjalistyczny pojazd do ewakuacji uszkodzonych czołgów, M4 Mobile Repair Workshop, mobilny warsztat z pełnym wyposażeniem Standardized Supply Trucks, ciężarówki z częściami zamiennymi i paliwem Field Repair Manuals, uproszczone instrukcje dla załóg. Na każde 10 Shermanów na froncie Amerykanie mają 3 pojazdy naprawcze i 15 ciężarówek zaopatrzeniowych, wyliczał pułkownik Reimann z wywiadu wojskowego. My mamy jeden pojazd naprawczy na 20 czołgów i chronicznie brakuje nam ciężarówek. Główny logistyk Wehrmachtu, generał Wagner, przyznał: Amerykanie traktują cały system pancerny jak łańcuch produkcyjny Forda. Każde ogniwo jest równie ważne. My koncentrujemy wszystkie nasze zasoby na produkcji samych czołgów, zaniedbując wsparcie. Szczególne wrażenie zrobiły na niemieckich oficerach amerykańskie Tank Hospitals, polowe szpitale dla czołgów, zlokalizowane tuż za linią frontu. Uszkodzony Sherman trafia do takiego miejsca i w ciągu 24 godzin jest naprawiany lub kanibalizowany na części, wyjaśniał major Becke. My wysyłamy nasze uszkodzone czołgi z powrotem do Niemiec, tracąc tygodnie cennego czasu. Inżynier Albert Kahn, specjalista od organizacji produkcji, podkreślał znaczenie amerykańskiego systemu części zamiennych. Ich system jest genialnie prosty. Mają tylko 15 różnych typów łożysk w całym czołgu. My mamy 80. To oznacza, że ich mechanik zawsze ma odpowiednią część, nasz często musi improwizować. Feldmarszałek Keitel, szef OKW, po wysłuchaniu wszystkich prezentacji, zwrócił się do zgromadzonych. Panowie, walczymy nie tylko z amerykańskim przemysłem, ale z amerykańskim systemem myślenia. To jest nasza prawdziwa trudność.
Porównanie było druzgocące. Średnio Sherman spędzał 80% czasu w akcji, a 20% w naprawach. Niemiecki Panther? Odwrotnie. Jak zauważył jeden z oficerów, najlepszy czołg świata jest bezużyteczny, jeśli stoi unieruchomiony z powodu braku części zamiennych. Ta lekcja o znaczeniu systemów wsparcia, wyciągnięta z analizy amerykańskiego podejścia, wpłynęła na późniejsze niemieckie projekty, ale przyszła zbyt późno, by zmienić losy wojny pancernej. Sherman nie walczy sam, oświadczył generał Heinz Guderian podczas narady z Hitlerem w Wilczym Szańcu 15 listopada 1943 roku. To tylko jeden element większego systemu bojowego, którego nie docenialiśmy. Guderian właśnie otrzymał szczegółowy raport od oficerów wywiadu, którzy analizowali amerykańskie taktyki pancerne we Włoszech i Normandii. Odkrycie było niepokojące. Shermany rzadko walczyły w izolacji. Były zawsze wspierane przez precyzyjnie skoordynowany ogień artylerii, jednostki przeciwpancerne i piechotę. Ich prawdziwą siłą jest koordynacja, wyjaśniał Guderian. Każdy Sherman jest wyposażony w niezawodne radio SCR-508. Każdy dowódca plutonu utrzymuje stały kontakt z artylerią, piechotą i innymi czołgami. Niemieckie wojska pancerne, chociaż technologicznie zaawansowane, często cierpiały z powodu zawodnych radiostacji i sztywnej hierarchii dowodzenia. Amerykański system pozwalał na znacznie większą elastyczność i szybkość reakcji. Pułkownik Hans von Locke, który walczył przeciwko Amerykanom w Normandii, raportował: ich czołgi nie są wyjątkowe, ale ich zdolność do wezwania precyzyjnego ognia artyleryjskiego w ciągu minut jest przerażająca. Gdy tylko nasze tygrysy lub pantery zajmują pozycję, natychmiast spadają na nas amerykańskie pociski. Szczególnie imponująca była amerykańska taktyka Time on Target, TOT, gdzie pociski z wielu baterii artylerii uderzały w cel jednocześnie, nie dając przeciwnikowi czasu na szukanie schronienia. To nie jest kwestia siły ognia, ale jej koordynacji, zauważył ekspert artyleryjski generał Karl Toholte. Niemieccy oficerowie byli również pod wrażeniem amerykańskiej zdolności do szybkiego przerzucania wsparcia powietrznego. Ich czołgi są wyposażone w panele sygnalizacyjne dla samolotów, raportował major Luftwaffe Erich Sommer. Mogą wezwać myśliwce bombardujące niemal na żądanie. Amerykańskie Tank Destroyers, niszczyciele czołgów, takie jak M10 Wolverine, tworzyły kolejną warstwę wsparcia. Lekko opancerzone, ale uzbrojone w potężne działa 73 cm mogły eliminować niemieckie czołgi z bezpiecznej odległości, podczas gdy Shermany zajmowały się piechotą i mniejszymi celami. Generał Alfred Jodl, szef sztabu operacyjnego OKW, podsumował: Amerykanie stworzyli system walki, gdzie Sherman jest tylko jednym z elementów. My wciąż myślimy o pojedynczych superczołgach, które mają wygrywać bitwy samodzielnie. Hitler po wysłuchaniu raportów podobno wpadł w furię. Dlaczego nikt mi o tym wcześniej nie powiedział? Marnowaliśmy zasoby na budowanie coraz cięższych czołgów, zamiast usprawnić nasz system walki.
Była to gorzka lekcja dla niemieckiego dowództwa. W nowoczesnej wojnie pancernej liczy się nie tylko jakość pojedynczego czołgu, ale efektywność całego systemu bojowego. Sherman, choć technologicznie skromny, był doskonale zintegrowany z tym systemem. Każdy członek załogi jest mechanikiem. Każdy mechanik jest żołnierzem. Ten amerykański slogan wojskowy został podkreślony czerwonym długopisem w niemieckim raporcie zatytułowanym Taktische Analyse amerikanische Panzermannschaften. Analiza taktyczna. Amerykańskie załogi pancerne, datowanym na grudzień 1943 roku. Dla niemieckich oficerów, przyzwyczajonych do ścisłego podziału obowiązków, amerykańskie podejście było rewolucyjne. Każdy członek załogi Shermana był szkolony nie tylko w swojej podstawowej roli, ale również w podstawowej konserwacji i naprawach polowych. Ich kierowca czołgu potrafi wymienić łożysko koła napędowego w ciągu 45 minut, raportował zdumiony Oberfeldwebel Horst Münzer, szef niemieckich warsztatów pancernych na froncie włoskim. Nasi kierowcy są szkoleni tylko do prowadzenia pojazdu. Na wymianę takiego łożyska wzywają specjalistów, co zajmuje co najmniej 4 godziny plus czas oczekiwania. Ta różnica w podejściu miała głęboki wpływ na efektywność bojową. Amerykańskie załogi mogły przeprowadzać naprawy bezpośrednio na polu bitwy, często pod ostrzałem. Niemiecki Panther z podobnym uszkodzeniem musiałby być ewakuowany do warsztatów tyłowych. Major Karl-Heinz Münchow, oficer wywiadu, który przesłuchiwał amerykańskich jeńców wojennych, raportował: ich szkolenie podstawowe dla załóg czołgów obejmuje 80 godzin zajęć praktycznych z mechaniki. Nasi żołnierze przechodzą zaledwie 12 godzin takiego szkolenia. Szczególne wrażenie na niemieckich oficerach zrobiła książka serwisowa, którą każdy członek załogi Shermana nosił w kieszeni kombinezonu. To jest praktyczny cud, pisał inżynier Kurt Arndt w swoim raporcie. Uproszczone schematy, kodowanie kolorami, krok po kroku, instrukcje. Nawet żołnierz z podstawowym wykształceniem może przeprowadzić złożone naprawy, korzystając z tej książeczki. Załogi Shermanów były również szkolone w improwizowanych naprawach, umiejętności bezcennej podczas szybko zmieniających się walk pancernych. Widzieliśmy Sherman z uszkodzoną gąsienicą, który został naprawiony za pomocą lin z okolicznej farmy i kawałków metalu z wraku innego pojazdu. Raportował porucznik Werner Kortenhaus. 2 godziny później ten sam czołg atakował nasze pozycje. Amerykański system rotacji załóg również kontrastował z niemieckim podejściem. Doświadczeni członkowie załóg byli regularnie wycofywani z frontu, aby szkolić nowych rekrutów, rozprzestrzeniając praktyczną wiedzę. Niemieckie załogi często walczyły aż do śmierci lub poważnego ranienia, tracąc bezcenne doświadczenie. Generał Geyr von Schweppenburg, dowódca niemieckich sił pancernych we Francji, napisał w swoim raporcie do OKW: Amerykańskie załogi czołgów traktują swoje maszyny jak kowboje traktują konie. Znają każdy dźwięk, każdą wibrację, potrafią rozpoznać problemy, zanim staną się krytyczne i często potrafią je naprawić bez pomocy specjalistów. Ta integracja umiejętności technicznych z wyszkoleniem bojowym była kolejnym niewidzialnym elementem amerykańskiego sukcesu. Czynnikiem, którego nie można było dostrzec, patrząc na specyfikacje techniczne czołgu, ale który miał ogromne znaczenie na polu bitwy.
Berlin, kwiecień 1945 roku. W podziemnym bunkrze Ministerstwa Uzbrojenia pośród grzmotu rosyjskiej artylerii grupa oficerów i inżynierów prowadziła ostatnie posiedzenie Komitetu Technicznego Panzerwaffe. Przewodniczył mu generał Heinz Guderian, teraz odwołany ze stanowiska szefa sztabu generalnego. To nasza ostatnia szansa, aby zebrać wnioski dla przyszłych pokoleń, powiedział Guderian. Co powiemy tym, którzy przyjdą po nas? Jakie były nasze błędy? Dr Ferdinand Porsche, który badał zdobycznego Shermana 2 lata wcześniej, zabrał głos. Byliśmy zbyt zakochani w technologicznej doskonałości, a Amerykanie zrozumieli, że inżynieria jest częścią strategii, nie celem samym w sobie. Na stole leżał finalny raport z programu badawczego Shermana, oznaczony jako Streng Geheim, ściśle tajny. Jego główne wnioski były wyróżnione. Amerykański sukces opierał się na systemowym podejściu do wojny pancernej. Masowa produkcja niezawodnych maszyn przewyższała znaczenie jednostkowej doskonałości technicznej. Łatwość konserwacji i naprawy była równie ważna jak parametry bojowe. Standaryzacja i modułowość przyspieszały produkcję i upraszczały logistykę. Szkolenie załóg w podstawowej mechanice drastycznie zwiększało efektywność bojową. Generał Karl Becker, główny inżynier Wehrmachtu, podsumował: Sherman nie był najlepszym czołgiem wojny. Był częścią najlepszego systemu. My projektowaliśmy czołgi, oni projektowali system wojny pancernej. Amerykański system, jak zauważyli Niemcy, traktował czołg jako ogniwo w łańcuchu. Od fabryk w Detroit, przez statki transportowe, porty wyładunkowe, warsztaty polowe, aż po pole bitwy. Każde ogniwo było równie starannie zaprojektowane. Albert Speer, obecny na spotkaniu, dodał: gdybyśmy w 1945 roku wiedzieli to, co wiemy teraz, moglibyśmy zaprojektować nasze czołgi inaczej. Prostsze, łatwiejsze w produkcji i naprawie. Możliwe, że nie mielibyśmy Tygrysa, ale mielibyśmy 3 razy więcej pancerów czwartych. Te wnioski wyciągnięte zbyt późno, by wpłynąć na przebieg wojny, miały głęboki wpływ na powojenne projektowanie czołgów. Niemiecki czołg Leopard 1, zaprojektowany w latach 50., odzwierciedlał wiele lekcji wyciągniętych z analizy Shermana. Był niezawodny, łatwy w konserwacji i zaprojektowany jako część zintegrowanego systemu bojowego. Amerykański generał George Patton, słynny dowódca pancerny, podobno powiedział: nigdy nie zakochuj się w swoim sprzęcie. To tylko narzędzie do wykonania zadania. Ta filozofia, tak odmienna od niemieckiego kultu doskonałości technicznej, leżała u podstaw amerykańskiego sukcesu. Paradoksalnie to niewidzialne aspekty Shermana, nie jego działo, pancerz czy silnik, stanowiły jego prawdziwą siłę. Jego sekret leżał w tym, czego nie można było zobaczyć na pierwszy rzut oka. W filozofii projektowania, w systemie wsparcia, w integralności całego amerykańskiego podejścia do wojny pancernej. Jak napisał w swoich powojennych wspomnieniach Guderian: Amerykanie nauczyli nas, że w nowoczesnej wojnie inżynieria nie może być oddzielona od strategii. Najlepsza technologia jest bezużyteczna bez systemu, który pozwala jej efektywnie działać na polu bitwy. Ta lekcja, wyciągnięta z analizy skromnego M4 Shermana, zmieniła sposób, w jaki świat postrzega projektowanie broni pancernej. Od pojedynczych maszyn do zintegrowanych systemów bojowych. I to właśnie było największe dziedzictwo tajnego niemieckiego programu badawczego, który odkrył, że prawdziwy sekret amerykańskiego sukcesu był w tym, czego nikt nie widział.